Miał być dzisiaj sprawdzian przed playoffami, a wyszła słaba kartkówka.
Takich obrazków w niedzielnym meczu pomiędzy Falubazem Zielona Góra a Unibaxem Toruń było jak na lekarstwo. Gościom tylko dwa razy podczas całego spotkania udało się dowieść indywidualne zwycięstwo. Wynik 67-23 mówi sam za siebie. Pan Gajewski, menedżer zespołu toruńskiego, no nie zwykł zbyt często uśmiechać się podczas zawodów, to już podkreślałem w zeszłym sezonie. Natomiast dziś no, ewidentnie nie ma pan powodów do tego uśmiechu. Co się stało?
No nie, no zostaliśmy zmasakrowani, także no trudno z czegokolwiek się cieszyć i naprawdę najgorszą rzeczą jest to, że no nie bardzo wiemy dlaczego takie są skoki, takie wahania formy, bo to jest druga taka nasza wpadka po Lesznie, teraz Zielona Góra, gdzie w zasadzie u siebie dobrze sobie radzimy, w innych pozostałych meczach wyjazdowych też nie było jakichś takich wielkich wpadek, na ogół wygrywaliśmy, no drugi mecz teraz w końcówce rundy zasadniczej bardzo wysoko przegrany.
Ale w tym wszystkim chyba widać pewną solidarność drużyny, że tak żartobliwie to ujmę, bo jeżeli faktycznie nikt nie jedzie, to nikt nie jedzie, a jak jadą wszyscy, to jadą bezwzględnie wszyscy.
Zgadza się. No albo jeżeli chociaż jakby w Gorzowie jechało dwóch zawodników, powiedzmy bardzo dobrze i byli w stanie uciągnąć ten wynik, a dzisiaj no zabrakło kogokolwiek, kto by pociągnął drużynę do przodu, kto by w tym wszystkim się tutaj połapał i stąd też taka wysoka porażka.
Sami zawodnicy nieco chłodniej podchodzą do rozmiarów zwycięstwa, tłumacząc, że po prostu taki jest sport. Faktem jednak jest, że drużyna Falubazu jechała jak natchniona i nikt nie był w stanie zatrzymać zawodników z myszką na plastronie.
Ja bym z tego nie robił jakiegoś mega meczu, po prostu być może oni też jakoś do tego podeszli, liderują w tabeli, oni tak praktycznie na pewno będą jechać z pierwszego miejsca. Nie wiem, ciężko powiedzieć.
Nam tak wszystko pasowało? Byliśmy tak świetni po prostu? Czy Toruń po prostu się nie połapał?
Ja myślę, że krótko mówiąc, taki jest sport, no bo przegrywamy, wygrywamy, dzisiaj wygraliśmy bardzo wysoko, także ja bym tu nie szukał żadnych, że dzisiaj Toruń był bardzo słaby, czy my byliśmy bardzo mocni, tak po prostu dzisiaj się ułożyło.
W ekipie gości momentami starał się błysnąć Chris Holder, który zdobył 8 punktów. Zawiodła cała drużyna. Bezbarwny Sullivan, Miedziński i Jaguś nie byli w stanie powalczyć nawet o punkt bonusowy. Robert Kościecha, jeden z nielicznych zawodników toruńskich, który chciał rozmawiać przed kamerami. Panie Robercie, no co tutaj zapytać, no, co się stało tak naprawdę?
No, rozmawiać to chyba każdy powinien, no. Jak się dobrze jeździ, zawsze jest ta chęć rozmowy, no wiadomo, jak dzisiaj się nie jeździ dobrze, no to jest ta chęć troszeczkę mało, no. Nie ukrywajmy, że Zielona Góra nas zaskoczyła z tym, że bardzo dobrze się pojechała. Tor nas zaskoczyła, widzieliśmy, że tor będzie przyczepny.
Nie wiemy, co się dzieje, no 20 parę punktów to jest katastrofa.
Ale zaskoczyła w sensie, co nie spodziewaliście się że takiego, nie wiem, takiego uderzenia? Nie spodziewaliście się tego, że Falubaz może być tak silny?
Nie, no myślę, że chyba my jechaliśmy bardzo słabo. Nie ukrywajmy, że sytuacja tego już na torze, że próbowaliśmy coś walczyć, ale to nie było to, co ten Unibax naprawdę potrafi i myślę, że trzeba czekać, no, trzeba czekać i pracować, żeby jak było najlepiej.
W szeregach Falubazu o punkty walczył każdy. Nawet słabo spisujący się Niels Christian Iversen zdobył 7 oczek. Aż czterokrotnie linię mety jako pierwszy mijał Grzegorz Zengota. Przyzwyczaiłeś już kibiców w Zielonej Górze do tego, że na stadionie przy ulicy Wrocławskiej zdobywasz pokaźną ilość punktów. Rozumiem, że tego samego mogą się spodziewać w playoffach.
No wolałbym kibiców nie przyzwyczajać, bo czasami się to kończy różnie, to jest sport, niektóre spotkania mogą nie wyjść, a kibice będą, wiadomo, padli i oczekiwali wyniku. No to bym nie chciał, wolałbym startować na luzie, bez żadnej presji i myślę, że to będzie dużo lepiej skutkowało i prorokowało na przyszłość.
Ale na tą chwilę wszystko u ciebie gra i sprzęt, forma, wszystko chyba pasuje tak, jakbyś chciał.
No tak, nie mogę narzekać, sprzęt się spisuje bardzo dobrze, za co jestem wdzięczny panu Janu Andersenowi ze Szwecji i Dawidowi Kujawie. No bo sprzęt mam naprawdę szybki, co pokazuje niejednokrotnie, że udało mi się zdobyć rekord toru. To jest sprzęt, który jest szybszy niż pozostałe motocykle w historii danego stadionu. No to i do tego pokazuje, że ja sam, że potrafię jechać, zdobywać punkty, wygrywać start i dowozić się. No i mam nadzieję, że to już ustabilizuje się i będzie tak na co dzień.
2 sierpnia ekipa Falubazu wyjeżdża do Częstochowy. Będzie to ostatni sprawdzian zielonogórzan przed trudnymi playoffami. Panie Piotrze, w pana oczach Falubaz rzeczywiście jest taki diabelski? Tylko dzisiaj, czy rzeczywiście już w całym sezonie pokazuje, że jednak no, tkwi w nim taki potencjał, że przyjeżdża mistrz Polski po prostu i no, nie wiadomo, co się z nim dzieje.
No nie wiadomo, co się dzieje. Myślę, że dla Torunia to był mecz o nic. Oni przyjechali tacy niepełni zmobilizowani, myślę, i jechali jak jechali. No, moi zawodnicy chcieli wygrać za wszelką cenę i to, co nie udało nam się z Lesznem, udało się z Toruniem odrobić bonus i jedziemy dalej. Nie wiem, czy jesteśmy tacy diabelscy. Na pewno dzisiaj pokazaliśmy kawałek diablej sztuki, <laughs> ale do końca rozgrywek jest jeszcze daleko. Są play-offy, które będą się rządziły zupełnie innymi prawami i tam to już będzie walka też, tak jak i dzisiaj, na całego.
Już myślimy o tym, z kim byśmy chcieli pojechać, patrzymy, jakie są rozstrzygnięcia. Wiemy, że Leszno dzisiaj przegrało chyba z Częstochową u siebie, tak? I Gorzów jeszcze jedzie w Bydgoszczy, tam pewnie też przegra, więc liczymy chyba na drugie miejsce i stamtąd, gdzie uderzamy?
No ja nie wiem, po prostu tak się to wszystko miesza. Dzisiaj Niedziela Cudów, Leszno, nie wiem, czy było tak słabe, czy Częstochowa taka jest dobra.
Uważam, że Częstochowy należy się bać, bo to jest silny zespół, chociaż Stal Gorzów też na fali, ale przegrała dzisiaj jednak w Bydgoszczy, także nie wiem, ja nie kalkuluję, kogo przydzieli nam los, my jedziemy do przodu, jedziemy swoje, bo kalkulacje czasami uderzają, można powiedzieć, w odwrotną stronę i lepiej jechać swoje, wtedy będzie ok.